Święty Jakub był najbliższy, jednym z najbliższych apostołów Pana Jezusa, był też pierwszym biskupem Jerozolimy, a w czterdziestym czwartym roku został stracony przez Heroda przez ścięcie głowy. Jego bliscy i uczniowie ukradli ciało i przewieźli je do Hiszpanii, do Galicji, gdzie został pochowany. I tam zaczęto przybywać w celach no, nawiedzenia grobu świętego. Natomiast legenda głosi, że gdyby nie pewien pustelnik, który w dziewiątym wieku za pośrednictwem gwiazd znalazł to miejsce, zapomniano by o kulcie świętego. Od czasów znalezienia właśnie przez tego pustelnika grobu świętego Jakuba. Miejsce to jest nazywane Campus Stella, czyli miejsce gwiazd. I może stąd, stąd ta nazwa Santiago de Compostela. Trasa świętego Jakuba z Gniezna. Tutaj, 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 aż do Zgorzelca. No i tam są Niemcy. A my jedziemy sobie z Krakowa i będziemy tutaj wjeżdżać przez Polkowice, Jakubów, może nie wiem, czy przez Głogów tutaj nie, nie przejedziemy, zobaczymy. W Jakubowie by się trzeba, trzeba by się zatrzymać, bo tam mamy kościół do oglądnięcia. Tutaj piszą, że koniecznie, zobacz koniecznie. Ciekawostką jest to, że wielu pielgrzymów nie kończy trasy przy grobie świętego Jakuba, tylko chodzą do wybrzeża Atlantyku, który w średniowieczu był uznawany za koniec świata. A drugą ciekawostką jest to, że na egzaminie z historii kultury i sztuki u pani Kazimiery, bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za, za pani pracę. Teraz żałuję, że się lepiej nie uczyłam wtedy. W każdym razie to, to trasa świętego Jakuba była moim pytaniem egzaminacyjnym, no i nie zdałam <laughs> niestety za pierwszym podejściem.
Mieliśmy dzisiaj jechać do Kostrzyna nad Odrą, tam się odbywa Polen Rock Festival, czyli dawne Woodstock. Ale jakoś tak nie chce nam się w tłumie dzisiaj spać, a jeszcze nasi dobrzy znajomi będą sobie dzisiaj tutaj nad jeziorkiem Niesłysz. I postanowiliśmy, że tutaj dzisiaj się zatrzymamy na noc, wykąpiemy się może jutro rano, albo dzisiaj jeszcze. I skoczymy sobie szybciutko tutaj do Kostrzyna, zerkniemy na chwilkę i potem, nie wiem, jakoś może tędy pojedziemy do... Gdzie ten Kołobrzeg? Tu do Kołobrzegu. Jesteśmy nad jeziorem Niesłysz czy Nie Słyszę, dwadzieścia kilometrów od Świebodzina w stronę zachodnią. Tutaj stoi kamperek naszych znajomych, którzy nas wypuszczyli nam go rok temu i właśnie tam podchodzą sobie z Grzesiem. I dzięki temu mogliśmy się spróbować, czy damy radę kamperować, i dzięki temu kupiliśmy tego kamperka naszego obecnego. Czy można was, przepraszam, zvlogować? Znaczy, no bo ja się uczę robić vlogów.
Co zrobić?
Vlogi.
Vlogować?
Zvlogować.
Czy będzie bolało?
Zobaczę, jak będziesz brzydko mówił, to możesz mieć jakieś hejty, nie?
To, mo- to możesz mnie logować. Zlogować nawet.
Spotkaliśmy się tutaj z Pawłem i jego rodziną. Jeszcze rodziny nie widzieliśmy.
Śpi.
Gdzie my jesteśmy teraz? Przypomnij mi.
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jezioro.
Nie słyszę?
Nie
Nie,
Nie słyszę.
słysz, nie słysz, nie słysz, nie słysz.
czy nie widzę?
No. Nie. I nie pamiętam.
Nie słyszę? I nie pamiętam.
<laughs> Nie słyszę.
Generalnie koło Świebodzina.